Tekst utworu stanowi fikcję literacką. Powstał w ramach kreacji artystycznej, a przedstawione postacie i wydarzenia są zmyślone. Obrazy i sytuacje zawarte w teledysku zostały zwizualizowane przy pomocy efektów oraz sztucznej inteligencji i nie są prawdziwe. Całość powstała w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo urazić.
Ej, yo, Arab, wysadzę to jak Arab, bo podkładam te wersy ci jak planty, rarara. Bo to sztuka jak Deidara, ultrafale tu jak fara fala. Jakby zrobił Gaara więcej mocy od Veigara. Teraz łap detonator, teraz wyjeb to baby, bo ten trap jest jak throttle, robi Jesus amen. Dopasowani gdy piosenkę, jak czarny proch do naboi, jak naboje do A K. Ej, yo, Arab, wysadzę to jak Arab, bo podkładam te wersy ci jak planty, rarara. Bo to sztuka jak Deidara, ultrafale tu jak fara fala. Jakby zrobił Gaara więcej mocy od Veigara. Wchodzę w trap, wchodzę w trap, płynę z prądem, zrzucam bombę, mów mi bomber. Ten twój dach, ten twój gaz z krótkim lądem, ja mam omen, anakondę. Startujesz do mnie, a ja bierna nie będę. Wcisnę enter, zrobię ci z dupy World Trade Center. To nie gelato, a mikrofon i grinder. Atomowe kody trzymam tu, trzymaj windę. Ej, yo, Arab, wysadzę to jak Arab, bo podkładam te wersy ci jak planty, rarara. Bo to sztuka jak Deidara, ultrafale tu jak fara fala. Jakby zrobił Gaara więcej mocy od Veigara. Teraz łap detonator, teraz wyjeb to baby, bo ten trap jest jak throttle, robi Jesus amen. Dopasowani gdy piosenkę, jak czarny proch do naboi, jak naboje do A K. Ej, yo, Arab, wysadzę to jak Arab, bo podkładam te wersy ci jak planty, rarara. Bo to sztuka jak Deidara, ultrafale tu jak fara fala. Jakby zrobił Gaara więcej mocy od Veigara.